Kurde, ale żem zaczął. Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z GTA LCS. Nagrywam to w sobotę, ale z racji, że odcinek, który obejrzeliście poprzedni, był nagrywany dosłownie przed chwilą i był on wczoraj, a dzisiaj dla was w poniedziałek będzie kolejny w ramach nadrabiania strat czasowych z tej serii, żeby być troszeczkę bardziej do przodu z grą. I zaczniemy kolejne zadanie o nazwie Szalone 69. Czego to się tyczy? Zaraz się dowiemy.
I don't know what I did wrong in my past life to deserve you. Ray, you're 40 years old and you have no idea what's really going on. I don't know how you've gotten this far. I don't know how somebody hasn't put a bullet in your Mother Teresa head yet.
Hey, watch your mouth, Leon. I can't believe we're having this fucking conversation.
What, are you gonna run to mommy? Are you gonna jump on daddy's knee? Ask for a wet kiss? Hey, Tony!
Freeze, asshole!
Whoa, whoa! Easy. Meet my new partner, Mr. Hip. He's gonna make sure I do everything by the book. Toni Cipriani, Ray Machowski. He's with us. Hey, we're gonna go fight organized crime now. You run along to the precinct, fill out a report. You're a good kid. <laughs> Let's go, Tony.
Piece of shit, Leon.
No tak, nie dopatrzyłem jednej rzeczy. To nie jest Ray Machowski, tylko McAfrrey. Pomyliłem się. Także z góry przepraszam was za pomyłkę, ale... Nie, w sumie ikonka... Nie, no poczekajcie, nie, dobrze mówiłem. Ikonka R, która była widoczna na kompasie, oznacza Raya. A ten Leon, z którym rozmawiałem, nie ma na nazwisko na literę pierwszą R. Dobrze mówiłem, Ray Machowski. Dobrze mówiłem. Z jakiegoś powodu... No właśnie, to jest ciekawe. Dlaczego Ray Machowski nie zleca nam zadań, tylko tamten drugi? No cóż, zdarza się. I w tym zadaniu, jeżeli ja nie zaspoileruję, dostaniemy kolejne ubranie. Nawiązujące tym razem do jednego z filmu. Ale nie będę mówił o tym filmie, bo to już jest taka bardziej zbyt gruba ciekawostka. Jak sobie dobrze przypominam, ten film się nazywał chyba Kill Bill, ale nie jestem pewny. Tam też była akcja, gdzie tym razem chyba bohaterka miała nóż, Boże, miecz, nie nóż. Chyba do krojenia masła. Albo rzepy. Gdzie? Cebuli.
Gdzie jesteś, cebularzu? Cebularzem będziesz, pozostaniesz. O kurde. Ale poszło. Niefortunnie. Nikomu nie życzę. No chyba, że ktoś mi chce zrobić krzywdę. Chcesz dowiedzieć się, co to krzywda? Masz. To jest krzywda. Słuszna tym razem. Bo niesłuszna to już wtedy zła, ale słuszna krzywda jak najbardziej. Nie widzę kłopotów. Dobra. To był suchy żart. No chodź tutaj. Co się boisz? Tak kurde machasz tym nożem na żołędzie i co? Odskoczył jeszcze? Cienias. Co najwyżej cienias. Idziemy na wysepki. I cyk. Scena chwilowo ocenzurowana przez krzaki. YouTube nie lubi realizmu. A ten co niepodkreślony na czerwono, co to ma znaczyć? No chodź tutaj, ty uzurpatorze wszelakiego zła. No nikt nie jest święty, Toni, no co ty? No co ty wiesz? Zaraz mnie pokroją na kanapkę. Według mnie część druga i dopiero będzie. Co jest, kurna? Dobra. Zrobione. A ty co, na dokładkę? Do widzenia, kurna. Się będę zastanawiał. Strój o nazwie Dragon. Nie jestem pewien, czy to był ten, o którym teraz myślę. On chyba taki żółty jest cały dresik. Zaraz zobaczymy.
Get going, asshole!
Yeah, you know what?
Poczekajcie. Mam pojazd, który był potrzebny do tak zwanego zadania Love Media, do tego garażu, co robiliśmy w 40 odcinku. No, słuchajcie, chyba mamy zrobione zadanie. Jeżeli chcecie zobaczyć całe zadanie, które robiłem, odsyłam was do tego odcinka. Zobaczycie sobie, jak ja je przechodziłem. Kurczę, ale przypadek.
You're a rock and roll singer with messianic delusions.
Wyjątkowo fajnie, w miły sposób pojawił się pojazd, który co prawda pojawia się tylko na trzeciej wyspie, ale może się pojawić wcześniej. Nikt nie powiedział, że nie. To jest taki pojazd z takimi skośnymi czodowymi światłami i z tyłu 5 takich prostokątów.
I proszę bardzo. Moi drodzy, dostaliśmy bardzo ciekawy gratis za wykonane zadania. To będzie chyba bodajże PCJ 600 i... Nie pamiętam nazwy tego samochodu. Trzeba będzie sprawdzić. V8 Ghost chyba. Zaraz sprawdzimy. Proszę bardzo. Mamy na dzień dobry PCJ 600 i V8 Ghost, jeżeli się nie mylę. Proszę bardzo. W fajnym kolorze niebieskim. Kolor praktycznie tak jak Sonic the Hedgehog. Bardzo fajny niebieski. Cieszy miska, można zabierać takie pojazdy w drogę. No nie, dobrze mówiłem na samym początku. Tak jak widać, ikonka R jest. Zastanawiające, dlaczego akurat inna postać daje nam zlecenia. No nic. Zobaczmy kolejne zadanie. Dowiemy się, co dalej.
Cipriani, we must stop meeting like this.
Fine by me.
Come on, lighten up a little.
What you got for me, McAfrrey?
Those Yardie boys are having a little trouble holding on to their newly acquired turf in Newport. Seems now the Sindacco's want it back.
Czyli kontynuacja zamieszek. Kontynuacja rozgrywek między gangami. Ciąg dalszy, odcinek drugi. Jakbym tego potrzebował. No ale nie wiem, może coś na tym się ugra, kto wie. Osłabianie wpływów może też przy okazji. Oj, coś ta grafika się tutaj mi nie doczytuje. Nie wiem, co się dzieje z tą PS2. Nie powinno tak być. Mam nadzieję, że nic złego. To sobie poczekacie. I okej, i tu będziemy mieli całą scenę do rozegrania. Pomaganie Yardesom, którzy chyba tutaj będą naszymi sprzymierzonymi. Tak się składa.
Me boy Rudyard got himself capped. I'll get the ambulance. You go help my boys.
To jest bardzo ciekawa zależność.
No co jest? Dobra. Jest zrobione. Kolejna część w tej alejce. O ty kurde! No to dawaj. Chodź na sparring. I w tym zaułku znajdziemy granaty, ale chyba mam coś innego. Mam koktajle Mołotowa. W sumie granaty bardziej mi odpowiadają w tej grze. Ogólnie wolę granaty w grach tego typu. Nie wiem, jakoś tak wynika. Muszę jakoś zdrowie złapać. Tylko teraz jak ja złapię serducho. Nie wiem jak złapię, ale spróbuję to przetrwać. O kurde, uciekaj! A! Jebudum. No dobra, coś tam wyszło. Coś powiedzmy, że się udało. Dobra. Dobra, kolejny kurna... Kolejny zawadiaka. Kolejny koleżka. Jeszcze kilku takich koleżków co najmniej. O, fajny ratunek. Dobrze, dobrze. Już myślałem, że będzie po mnie. I czego chciałeś? No właśnie. Nie zadawaj pytań, tylko leż. Leż grzecznie, a będzie dobrze. Dobra. Spotkajmy się z ambulansem.
Here come the ambulance! Thanks, Mr. Cipriani. We owe you one.
Proszę bardzo, co za ciekawa zależność, kurczę. W GTA 3 Yardies byli naszymi wrogami. Co prawda przez jakiś czas... O, patrzcie, widzicie. Ktoś z widzów proponował, że da się jakoś strzelić w szybę, tak żeby ona się próbowała rozbić. Ale to dalej nic. Słuchajcie, to nie działa. Że da się w ten sposób otworzyć jakoś taki samochód, który jest zablokowany. No trudno się mówi. Może jeszcze spróbuję. Nic z tego. Nie wiem jak to jest, ale bynajmniej w tym wypadku to nie działa. Chyba to zależy. No nic, chyba będziemy kończyli. Myślę, że wam będzie ta ilość odcinków odpowiadała. No chyba, że jeszcze jakieś zadania zobaczymy. O, żeż cholera.
The city continues to be rocked by gang warfare as the power struggle between the Sindacco and Forelli mafia families continues unabated. Both have been reported to have lost ground recently to emerging gangs, keen to take advantage of this mafia feud. The FBI is laying the blame for current troubles firmly at the feet of a mysterious Mr. Big, with whom they are eager to talk. More later, only on LCN.
No proszę bardzo. A na szczęście udało się na nowo audycję radiową odsłuchać, więc myślałem, że popełnię coś niedobrego, ale jeszcze udało się to uratować. I zobaczymy, co dalej, bo nie jestem pewien, czy dostanę jakiś telefon. Chyba powinienem dostać telefon. Poczekamy chwilę na stojąco, zobaczymy, czy coś się nie pojawi, bo powinno. Przynajmniej tak, jeżeli tutaj wnioskuję, że nie ma żadnego znaczniku, to zaraz chyba będzie poprzez telefon.
Yeah?
Cipriani, it's me, McAfrrey. I've got some news that Salvatore might appreciate. Come and see me up at the usual place.
No dobrze, to jeszcze jedno zadanie zrobimy. Zrobię dla was. Nie widzę żadnego kłopotu. Pojedziemy, zobaczymy. Jeszcze jedno. Od razu przy okazji zobaczę, ile procent gry mamy. 71. To jest bardzo dobry znak, bo na tej wyspie zostało nam bardzo niedużo zadań pobocznych. Myślę, że w kolejnym odcinku będziemy jeszcze robić ostatnie rzeczy, które nam zostały. Zobaczę sobie listę. Już teraz nie pamiętam, jakie nam zostały. Carmageddon na pewno trzeba będzie zrobić, które było jeszcze wcześniej w ramach zadania głównego i chyba jeszcze terenowe nam zostały. Wyścigi chyba wszystkie zrobione były na tej wyspie. To jeszcze pewnie terenowe w parku między innymi. I skuter. Faggio, Go Go Faggio chyba to się tak zadanie nazywało. No zobaczymy w kolejnym odcinku. Może się jakoś uda to w miarę sprawnie zrobić, bo niestety te zadania sprawiają problem.
What? No flowers?
I didn't know it was your funeral.
You're a regular comedian, Tony. Real funny guy. The Forellis are getting serious. They're running arms and taking a cut of the merchandise themselves, tooling up for trouble. They're moving the guns to Fort Staunton in trucks. It's been a gas.
Likewise.
Okej, widzę, że McAfrrey prosi się o problemy. Coś mi się zdaje, że coś tu się z nim stanie. Tak coś czuję. Skoro Toni powiedział o pogrzebie, no to chyba już wszystko znaczy. No cóż, to jest czasami coś takiego, że jak się wtyka w nos za bardzo w coś, co nie jest ci potrzebne do życia, do szczęścia, no to potem kończysz nie tak, jak by się chciało, albo w ogóle jakoś kończyło tak mniej ciekawie. To tak niestety w takich grach to się często zdarza, że w fabule tak się to mniej więcej rozgrywa. I teraz co my mamy tutaj w ogóle zrobić? Aha, mamy zniszczyć ciężarówki, zanim dojadą na miejsce przeznaczenia. W ogóle zastanawia mnie taka tendencja, nie żebym się czepiał, tylko taka drobna sugestia moja, z uwagi na to, że dużo... Ja robiłem o tym materiał w ogóle. Materiał na temat języka polskiego a angielskiego w grach i ten język angielski i polski nie tylko w grach, ale w ogóle w świadomości ludzi, że tak się odrobinę przeplata jeden z drugim i nie raz, nie dwa spotkałem się z terminem destynacja. Tylko że w słowniku języka polskiego nie ma takiego określenia jak destynacja, jest co najmniej droga do celu, droga docelowa, droga przeznaczenia, coś takiego. A tutaj mowa o destynacji. Tak jakby żywcem na leniwca zapożyczone słowo z angielskiego. No to tak trochę kiepsko, bo w języku polskim można znaleźć więcej odpowiedników, tylko trzeba umieć poszukać. Ciekawe, nie? Myślę, że wam tamten materiał się podobał. Z uwagi na to, że natura problemu jest dosyć duża i jeszcze trochę to my będziemy gadać w sumie po angielsku. Nie wiem, czy my byśmy tego chcieli, ale na pewno oni nie chcieli takiego finału. Uciekaj! Ale demolka. Ło kuźwa. I takim oto zakończeniem istno-lipno-tragicznym pożegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym materiale z tej gry.
Tony, it's Donald. I have a rather pressing matter that requires your particular skills. Please call me at my office as soon as you can.
Także jeszcze mamy sprawę Donalda Love'a. Być może i sama postać Donalda Love'a nawiązuje do byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Kto wie? Może macie rację, kto wie. Nie zaprzeczam. Ale i nie potwierdzam, nie wiem. Może coś w tym być. Nie zdziwi się, jakby to by była prawda.
No i dobrze, co moi kochani? W kolejnym odcinku zobaczycie zadania poboczne, które nam jeszcze zostały do zrobienia, do wykończenia ich na 100%. 100% w tej grze nie jest jakieś trudne. Jest odrobinę wymagające, ale nie jest jakieś straszne. I myślę, że Wam taka idea się spodoba. To trzymajcie się, dużo zdrowia i ciepła między innymi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.